Oglądałem część konwencji Konfederacji. Występował pan Bosak z bardzo antyunijnym przekazem, jednocześnie sugerując, że nikt nie chce z nimi debatować w tych kwestiach. To ja mówię tu z Kalisza jednoznacznie. Panie Krzysztofie, jestem skłonny z panem podebatować na tematy Polski w Unii Europejskiej. Już teraz, w ciągu najbliższych trzech tygodni, wydaje mi się, że Polska oczekuje tej takiej debaty. Pan Mentzen, jak rozumiem, ma już dosyć debat ze mną, nazwał mnie stalkerem, ale przypomnę, byłem tylko dwa razy z nim na debacie. Raz w R M F, gdzie zostaliśmy zaproszeni przez dziennikarzy, drugi raz na Wiecu w Poznaniu, gdzie sam mnie zaprosił na scenę, ale rozumiem, że ma dosyć i akceptuję to, szanuję. Ale pan Bosak krytykował dzisiaj bardzo mocno Unię Europejską, a pamiętajmy, że Unia będzie raczej się bardziej konsolidować, niż doprowadzać do tego, że te relacje będą słabsze. Stąd też z tego miejsca proponuję, jeżeli pan uważa, że nikt nie chce debatować, to ja panu mówię, ja chcę z panem debatować o miejscu Polski w Unii Europejskiej.